Cześć, Piotr Łukaszewicz, Polski Karawaning. Kampery nigdy tanie nie były i pewnie nigdy tanie nie będą. Za mną półintegra za pół miliona złotych. To jest Dethleffs T siedemdziesiąt pięćdziesiąt siedem E B L Trend, czyli wcale nie najwyższa linia tego producenta, a ten kamper jest warty pół miliona złotych. W tym filmie będę chciał Wam pokazać, jak może wyglądać naprawdę świetnie doposażony kamper, świetnie doposażony i przede wszystkim dający komfort, tak podczas jazdy, podczas podróżowania kierowcy i pasażerom, jak i podczas zamieszkiwania, pomieszkiwania w tym kamperze. Kamper oczywiście całoroczny, no w tej półce cenowej nie może być inaczej, tylko że całoroczny można też rozumieć różnie. W tym przypadku słowo całoroczny mam wrażenie, że to za mało powiedziane. W pięknych okolicznościach przyrody i architektury Gminnego Centrum Kultury w Kutnie wspólnie obejrzymy ten y, samochód, ten pojazd. Tak jak widzicie, kamper zabudowany na Fiacie Ducato, Fiacie Ducato z silnikiem o pojemności dwa i dwie dziesiąte litra, stu czterdziestokonnym. Pracuje tutaj oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Wspominałem o tym komforcie prowadzenia, no to jest taki jej chyba tego komfortu taki podstawowy element, ten automat, który sprawia, że naprawdę przyjemnie się nim jeździ. Ja bardzo lubię automaty w kamperach, dlatego że prowadzimy przecież duże, większe nieco pojazdy i ta nasza uwaga musi być bardzo, musimy być bardzo skupieni podczas prowadzenia takich samochodów i im mniej mamy obowiązków na głowie, tym wydaje mi się, że jest wygodniej i bezpieczniej, dlatego ja automaty bardzo cenię. Komfort, no właśnie, skupiamy się na komforcie i zobaczcie, kolejna rzecz, którą warto tutaj podkreślić, siedemdziesięciocentymetrowe aż drzwi wejściowe. To na pewno też będzie docenione przez użytkowników. Chodzi tutaj nie tylko o komfort wchodzenia i wychodzenia do pojazdu czy z pojazdu, ale także o możliwość wniesienia jakichś większych rzeczy, większych bagaży. Ta naklejka mówi nam sporo. Made for Scandinavia, czyli kamper przygotowany na bardzo zimowe, mroźne warunki skandynawskie. Sporo takich elementów wyposażenia sprawia, że pobyt w bardzo chłodnych, zimowych warunkach będzie dla nas nie tylko spokojny, nie tylko bezpieczny, ale także wygodny, właśnie komfortowy. Yy, garaż. Już te drzwi wejściowe do garażu wskazują nam na to, że będzie to duża przestrzeń i tak właśnie, i tak właśnie jest. Już ją sobie otwieramy. Zobaczcie, drzwi oczywiście po obu stronach tego garażu i ogromna, naprawdę ogromna przestrzeń. Przestrzeń, która jest oczywiście także ogrzewana. No ale ogrzewanie to duży temat w tym pojeździe, do tego wrócimy. Kamper dla czterech osób, cztery miejsca do jazdy i cztery miejsca do spania, więc bagażnik rowerowy, no nie może być inaczej, także na cztery rowery tu zamontowany w tylnej części. Część tego wyposażenia pochodzi bezpośrednio z fabryki Dethleffsa, a część y, została doposażona w Centrum Kempingowym Kutno, które udostępniło nam ten pojazd na nagranie właśnie takiej relacji, prezentacji. Tutaj oczywiście miejsce na butlę gazową, miejsce na kasetę toaletową i także Oczywiście podłączenie się do zewnętrznego źródła prądu. W tej lewej części trzy okna, więc można spodziewać się, że wewnątrz też będzie bardzo przyjemnie, jasno. Ja najbardziej lubię wewnątrz kamperów oczywiście światło naturalne, słoneczne, więc bardzo doceniam dużą ilość okien. Dethleffs Trend T siedemdziesiąt pięćdziesiąt siedem E B L. Mówiłem o świetle dziennym, a nie wspomniałem o tym, co chyba w tym wszystkim najważniejsze. Okno panoramiczne, zobaczcie, o rozmiarach siedemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów tutaj w przedniej części, a więc nad, y, szoferką, nad, y, salonem, y, w, y, salonem w układzie face to face, do czego za chwilę przejdziemy, także bardzo ważny i istotny element. Jeszcze z kronikarskiego technicznego obowiązku wymiary tego pojazdu siedemset czterdzieści jeden centymetrów długości, dwieście trzydzieści centymetrów szerokości i trzy metry wzrostu. Mówiłem o tych szerokich drzwiach do pojazdu. Tutaj oczywiście okno także, w tym oknie zamontowana roleta zaciemniająca, ale też podkreślić trzeba, że te drzwi główne, wejściowe do części mieszkalnej połączone są w układzie centralnego zamka. Otwieramy, zamykamy z pilota, z kluczyka. Też bardzo fajna, wygodna rzecz, nie zawsze spotykana w pojazdach kempingowych. Wspominałem o tym, że Trend nie jest najwyższą linią niemieckiego producenta kamperów Dethleffs, ale zobaczcie. Naprawdę bardzo przyjemne, bardzo eleganckie wnętrze, dużo fajnych dodatków, dużo przyjemnych, y, lampek, dużo fajnego bardzo oświetlenia. Nawet zobaczcie takie detale jak ta tutaj rączka przy wejściu, kiedy wchodzimy na przykład po zmroku, no bardzo się przyda, że to, że jest podświetlona. Y, salon tutaj w przedniej części w układzie, tak zwanym układzie face to face, czy po polsku układzie biesiadnym, można tak powiedzieć. Dwie kanapy po obu stronach, oczywiście z szoferki. Odwrócić możemy tutaj także fotele i robi się naprawdę nam bardzo duża, fajna przestrzeń towarzyska, integracyjna, można powiedzieć. Cztery miejsca do jazdy, o tym wspominałem. Miejsca oczywiście tworzymy tutaj, tak jak widzicie, tutaj są pasy bezpieczeństwa, te kanapy przekształcamy i tworzymy miejsca, dwa miejsca do jazdy, oczywiście w kierunku jazdy. Ten stolik możemy w różne miejsca składać, możemy regulować jego wysokość, jego objętość, jego powierzchnię. Rozwiązania takie dosyć standardowe w kamperach. Co dalej? Tutaj widzimy kilka szafek, bardzo ładne, przyjemne obicia. Zobaczcie, takie połyskujące, błyszczące. Naprawdę mamy tutaj wrażenie pobytu w pojeździe, może nie jeszcze luksusowym, ale naprawdę bardzo eleganckim, bardzo dostojnie wyposażonym. Taka sama szafka, choć dłuższa, po drugiej stronie.
Kuchnia, kuchnia, jesteśmy w linii Trend, tak jak wspominałem, to kilka słów o pakiecie stylistycznym tejże linii, między innymi zobaczcie, gniazda, gniazda tutaj dwieście trzydzieści, ale tak samo wszystkie przełączniki yy, yy, światła, włączanie, wyłączanie mamy tutaj w takich dwukolorowych elementach, to też dodaje nieco uroku. Blat roboczy w kuchni, szafki kuchenne, tutaj w szafce pod zlewem oczywiście także kosz na śmieci. Te szafki, tak jak tutaj można zobaczyć, dosyć głębokie, tu oczywiście kuchenne szuflady, aż trzy, umywalka oraz aż trzy palnikowa kuchenka. Trzy palniki w kamperze to dosyć dużo. Na szczęście, jeżeli palników nie używamy, opuszczamy sobie tą osłonę i powiększamy sobie tym samym ten blat roboczy. Kolejne takie dodatkowe elementy, wieszaki na ręczniki, na ścierkę, to co się w kuchni może przydać. Po drugiej stronie od wejścia kolejny element wyposażenia dodatkowego, czyli telewizor, telewizor z zamontowaną tutaj także anteną D V B T z telewizją naziemną, telewizją bezpłatną, z której możemy korzystać. Ten telewizor oczywiście jest na takim stelażu, stelażu ruchomym, dzięki czemu możemy z niego korzystać zarówno w tej części salonowej, biesiadnej, jak powiedziałem wcześniej, jak i go wysunąć tutaj, odwrócić w stronę tylnej sypialni, do której przejdziemy za chwilę, bo jeszcze po drodze mijamy lodówkę, bardzo wysoką, długą, można powiedzieć, lodówkę. No i właśnie, tylna sypialnia. Przed sypialnią po obu stronach drzwiczki, tak jak się na pewno domyślacie, po lewej stronie prysznic, po prawej toaleta, a tutaj duże łóżko. Może być łóżko małżeńskie przez całą szerokość auta, bardzo szerokie. Można oczywiście stworzyć z tego jedno łóżko podwójne. Wysuwamy, po prostu wysuwamy tę szufladę i tę poduchę, która w tamtej części teraz leży nieużytecznie, przekładamy tutaj i mamy sobie duże łóżko. Albo oczywiście, tak jak było to wcześniej, szufladę zwijamy, tą poduszkę też możemy zabrać i mamy wówczas dwa łóżka pojedyncze. Wspominałem o szerokości tego auta, szerokości na poziomie dwustu trzydziestu centymetrów i zobaczcie, to łóżko w tylnej części praktycznie przez całą tę szerokość jest zabudowane. I nie ma jednocześnie problemu takiego, że jeżeli łóżko jest zabudowane, to mamy problem z dostępem do jakichś szafek. Tutaj mamy przecież, zobaczcie, po zabraniu tych kanap schodki i do tych szafek w tylnej części też się dosyć łatwo dostaniemy. No i pewnie zauważyliście, jak tutaj jest jasno, jak przyjemnie. To wszystko za sprawą dachowego okna.
W tył zwrot i szukamy dwóch kolejnych miejsc do spania. Tu oczywiście żadnej <laughs> niespodzianki się nie spodziewajmy. Dwa kolejne miejsca w tym łóżku opuszczanym elektrycznie. Co ważne, bo w półintegrach bywa różnie, nic nie musimy tutaj na dole demontować. Te wszystkie szafki, te wszystkie półki, to wszystko pozostaje na swoim miejscu. To łóżko nie obniży się aż tak bardzo, by trzeba było tutaj cokolwiek demontować czy otwierać jakieś szafki. Opuszczamy łóżko. Łóżko oczywiście możemy opuścić do dowolnej wysokości i zyskujemy dwa kolejne miejsca do spania. Łóżko to oczywiście, tak jak widzicie, wiszące, wolno wiszące. Możemy tutaj sobie zabezpieczyć takimi siatkami, jeżeli na przykład będą spały tu dzieci i boimy się, że mogą z tego łóżka spaść. Zabezpieczamy, chociaż nie tylko dzieci miewają takie obawy, więc ta siatka będzie na pewno bardzo dobrym rozwiązaniem. Tutaj nad łóżkiem mamy też taką zasłonkę, żeby oddzielić po opuszczeniu tego łóżka nieco tę część, wydzielić taką drugą, bardziej intymną sypialnię w przedniej części. Jeżeli chodzi o oddzielanie przedniej części od tylnej, to oczywiście możemy do tego także wykorzystać drzwi od toalety. No dobra, no to idziemy zobaczyć jeszcze łazienkę i toaletę. Właśnie po lewej stronie, tak jak mówiłem wcześniej, zgodnie z naszymi oczekiwaniami prysznic. Zobaczcie, także bardzo przyjemny prysznic w kolorach czarno-białych, takie eleganckie. A po drugiej stronie oczywiście toaleta kasetowa, umywalka, lustro, szafki łazienkowe, wieszaczki na ręczniki, wieszaczki w kształcie logo marki Dethleffs. No i oczywiście na drzwiach także, także lustro. Lustro, które się przecież w łazience zawsze przydaje, tutaj w łazience i także w sypialni. Nad kuchnią w centralnej części pojazdu kolejne, trzecie już okno dachowe, jedno to panoramiczne w przedniej części, jedno w sypialni i kolejne tutaj, a tuż obok, a tuż obok oczywiście klimatyzacja, klimatyzacja Webasto, klimatyzacja, która może oczywiście schładzać wnętrze tego kampera, ale ma także funkcje grzewcze. Bardzo uniwersalne rozwiązanie. Wspominałem o całoroczności tego pojazdu i że całoroczność to za mało powiedziane, bo systemy, które sprawiają, że pojazdy są całoroczne, są różne. W tym przypadku mamy chyba najlepszy, chyba najlepszy dostępny na rynku, czyli system ALDE. Rzadko stosowany w pojazdach półzintegrowanych, rzadko stosowany w kamperach do trzy i pół tony ze względu na wagę tego systemu, ale i cenę, cenę także. Ale system ten odwdzięcza się swoim użytkownikom, posiadaczom bardzo mocno. ALDE to zupełnie inny system działania. Tutaj nie mamy nawiewów ciepłego powietrza, a tu zamiast tych nawiewów mamy ogrzany cały pojazd. Tych źródeł ciepła jest bardzo dużo, dlatego że ALDE działa Niczym y, ogrzewanie centralne w naszych domach. Tutaj coś na wzór tychże właśnie kaloryferów, ale ogrzewana jest także cała podłoga, ogrzewana jest nawet y, tutaj mata w przedniej części, w szoferce. Ta mata jest y, zimą ciepła, po prostu podgrzewana. Tych punktów dostarczania ciepła jest, jest bardzo dużo, ale tak jak mówię, nie ma tutaj punktowego dostarczania suchego, ciepłego powietrza, tylko cały pojazd utrzymuje bardzo przyjemną temperaturę. W tym przypadku mamy system ALDE z wymiennikiem ciepła. To oznacza, że ciepło wytwarzane przez silnik tutaj właśnie tymi rurkami dostarczane jest także do wnętrza pojazdu, czyli w trakcie jazdy nie wychłodzi się nam, nie wychłodzi się nam wnętrze samochodu, ale działa to też w drugą stronę, kiedy podczas zimowego wypoczynku, zimowego postoju korzystamy z systemu ALDE. Ten system dogrzewa, dogrzewa bagażnik, o czym wspominałem, dogrzewa całe wnętrze równomiernie ciepłym powietrzem, ale dogrzewa też komorę silnika, dzięki czemu nie będziemy mieli najmniejszych problemów z uruchomieniem silnika po mroźnej nocy. System ALDE. Bardzo fajny, bardzo praktyczny, nowoczesny system ogrzewania w tym kamperze. Oczywiście, żeby kamper był całoroczny, zaizolowany, a najlepiej podgrzewany, muszą być także zbiorniki na wodę czystą, zbiorniki na wodę szarą. Tak jest w tym przypadku. Ta woda w zbiornikach nawet przy dużych mrozach nam nie zamarznie. Myślę, że temat komfortu użytkowania kampera w części mieszkalnej już omówiliśmy. Czas na komfort podróżowania i komfort prowadzenia. Tak jak widzicie, kapitańskie fotele z dwoma podłokietnikami, zarówno dla kierowcy, jak i dla pasażera. I bardzo przyjemny tutaj styl, bardzo przyjemne wnętrze. Deska rozdzielcza, tak jak widzicie, z elementami aluminium. Klimatyzacja oczywiście tutaj w kabinie automatyczna. Sama kierownica, także drążek kierownicy z element, drążek zmiany biegów oczywiście z elementami skórzanymi. Dzienne światło L E D owe i oczywiście system bezkluczykowy. Dotyczy to zarówno uruchamiania silnika, jak i otwierania, zamykania samochodu. Kluczyk może cały czas pozostawać w kieszeni. Kierownica multimedialna, wielofunkcyjna, możemy nią sterować radiem, możemy nią sterować innymi y, kwestiami związanymi z użytkowaniem tego samochodu. Y, oczywiście także ekran w przedniej części, ekran z kamerą cofania. No i mamy tutaj także elektryczny hamulec postojowy. W kamperach ten hamulec ręczny czasami, jeżeli jest standardowy, manualny, montowany jest po lewej stronie fotela kierowcy, dlatego żeby nie przeszkadzał w obracaniu foteli tutaj do tylnej części. Ten hamulec w różnych modelach aut sprawdza się różnie, czasami ciężko się go zwalnia, czasami nie bywa zbyt poręczny, nie bywa zbyt wygodny. Elektryczny hamulec postojowy to wydaje mi się optymalne rozwiązanie. Fiat Ducato, na którym zabudowany jest ten kamper, ma liczne systemy bezpieczeństwa i wsparcia kierowcy. O tym komforcie mówię dużo w tym filmie, bo to właściwie na każdym kroku w tym kamperze rzeczywiście jest odczuwalne. Jeżeli chodzi o systemy wspierające kierowcę w tym Fiacie Ducato, są to między innymi System ostrzegający przed niezamierzoną zmianą pasa ruchu, czyli to system wspierający jazdę swoim pasem, asystent świateł mijania, asystent świateł drogowych, system wspomagania hamowania awaryjnego i taki dodatkowy system rozpoznawania pieszych i rowerzystów. Bardzo ważne systemy. Ja akurat nie tym modelem, ale innym Fiatem Ducato właśnie z tym systemem kiedyś podróżowałem i rzeczywiście ten system naprawdę się sprawdził. Ostrzegł mnie przed pieszym, którego ja na chodniku jeszcze będącego nie widziałem. On zbliżał się w stronę, w stronę samochodu i rzeczywiście kamper, samochód wypatrzył go wcześniej niż ja. Nie pozostaje mi chyba nic innego, jak na koniec tego filmu zaprosić Was do Centrum Kempingowego Kutno, które udostępniło mi ten pojazd, by samodzielnie przekonać się, czy taki samochód, taki kamper jest dla Was. Przed możliwością zakupu oczywiście centrum oferuje możliwość wyjechania na jakiś test, na jakąś wyprawę, by sprawdzić, jak to wszystko działa w praktyce, jak te wszystkie systemy, te wszystkie elementy, te wszystkie elementy doposażenia sprawdzają się w praktyce i jak rzeczywiście mogą uprzyjemnić wakacyjny wyjazd. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście materiał do końca. Zapraszam do subskrybowania kanału Polski Karawaning. Do zobaczenia.